Wydział Bezpieczeństwa Narodowego Akademii Obrony Narodowej ogłasza rekrutację na nowy, unikalny, perspektywiczny kierunek studiów – Inżynieria Systemów Bezpieczeństwa. Wyjątkowość tego kierunku polega na tym, że oferujemy wiedzę z obszaru nauk społecznych w zakresie nauk o bezpieczeństwie oraz wiedzę z obszaru nauk technicznych z zakresu przede wszystkim informatyki. To unikalne przedsięwzięcie. Wspólny kierunek Akademii Obrony Narodowej i Uczelni Technicznej. To duże wyzwanie dla Akademii i wielka szansa dla studentów. Wydział Bezpieczeństwa Narodowego zaprasza na studia, które są odpowiedzią na potrzeby perspektywicznego rynku pracy w warunkach rozwoju społeczeństwa informacyjnego i wyzwań cywilizacyjnych.
Do tej pory prowadziliśmy studia na kierunku bezpieczeństwo narodowe, bezpieczeństwo wewnętrzne, administracja i stosunki międzynarodowe. Największą popularnością cieszy się bezpieczeństwo narodowe. Mamy nadzieję, że nowy kierunek, a mianowicie inżynieria systemów bezpieczeństwa, który wypełni istniejącą do tej pory lukę w systemie kształcenia poświęconemu szeroko pojętemu bezpieczeństwu, również w przyszłości będzie się cieszył dużym zainteresowaniem ze strony kandydatów na studentów.
Studenci będą mieli możliwość wyboru jednej z trzech specjalności. Inżynieria systemów bezpieczeństwa informacyjnego, która dotyczy systemów zabezpieczenia przed zagrożeniami szczególnymi, bo zagrożeniami w cyberprzestrzeni, zagrożeniami, cyberzagrożeniami. Inżynieria systemów bezpieczeństwa transportu i komunikacji, dotycząca bez-, bezpiecznego ruchu na drogach, bezpieczeństwa systemów transportu wodnego, powietrznego i wreszcie inżynieria systemów pracy, dotycząca tworzenia warunków bezpiecznej pracy we współczesnych organizacjach gospodarczych i strukturach administracyjnych.